Zrobiłam to, co miałam zrobić e, i poszłam dalej w świat. I rzeczywiście potem zaczęły dochodzić mnie słuchy, pisali do mnie ludzie, że e, osoby, które wygrały, to były podstawione konta, boty. E, No i mi oczywiście no nie było to na rękę.
A bo jeszcze mam jedno pytanie. Kto przygotowywał tą listę z tymi numerkami i nazwami y, użytkownika? Y, Ty nad tym pracowałaś, czy ta firma zewnętrzna?
Nie, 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 nie. Ta, ta firma, ta firma, która organizowała to całe losowanie.
Ale uważasz, że to oni przyhachmęcili, czy to faktycznie ktoś ich zhakował?
Nie. Nie uważam, że um, nie mam pewne podejrzenia, że coś takiego rzeczywiście mogło się stać, yy, ale nie, nie osądzałabym tutaj yy, firmy, która to organizowała. Um, I co? Na szczęście, jeśli ja nie, nie sprawdzałam, nie, nie sprawdzałam tego, czy rzeczywiście te konta, które to wygrały, były fejki i boty.
Mhm.
Um, zajęłam się, no, zajęłam się po prostu drugim losowaniem. Nie analizowałam tego, byłam naprawdę wkurwiona, że coś takiego miało miejsce i że będę musiała drugi raz e, przyjeżdżać na losowanie. Rzeczywiście potem zostały wylosowane osoby, które realnie odebrały te nagrody. I co? Wydaje mi się, że coś takiego mogło mieć miejsce, że ktoś po prostu podstawił fejkowe konta, ale nie osądzałabym tutaj organizatorów. Tyle mam.
No ale okej, zrobiliście drugie losowanie, już wygrały prawdziwe osoby, tak? Nie podstawione.
Tak. Nie. Nie, nie.
Okej, kupuj, kupujemy te y, tłumaczenia, Robert?
Tak, tak, nie wiem. Ja nie jestem komentarz, ja nie umiałbym, wiesz, bo ja nie wiem, czy wierzyć, ale ja, ja wierzę, bo ją lubię po prostu, ale...
A czy wyglądam, jakbym kłamała?
Nie wiem.
No nie, no daj, daj spokój.
A jeżeli kłamie, to dobrze przygotowała kłamstwo i za to też jest plusik.
Nie no, kurwa.
<laughs> Żartuję przecież.
<laughs> Jest masz plusika.
Mm, daj spokój.
E, mamy kolejny telefon.